Już nigdy nie będzie taki sam, przez wiele sezonów był śmieszkiem drużyny, a teraz każdy dobrze wie, jaka jest jego historia i czy jest dobrym charakterem. O tym właśnie sobie dziś pogadamy, a więc zapraszam was już do filmu. Zacznijmy może od sezonu, w którym Jay miał najistotniejszą rolę, a dokładniej mówiąc jest to sezon 6 i 12. Weźmy pod lupę Jaya z sezonu 6. Generalnie ciężko tu nie ocenić go przynajmniej na 8 na 10, bo to jedyny ninja prócz niej, który był tam mainowany na ekranie i tylko on jakkolwiek dobrze wypadł. Sam sezon 6 jest fajny, ale głównie Jay w nim gotował. A jak chodzi o sezon 12, czyli Prime Empire, samego tego sezonu nie cierpię i Jay w nim wypadł w sumie tak średnio. Dałbym mu jakoś 5 lub 6 na 10, a bierzmy pod uwagę, że to on był postacią na pierwszym planie. Reszta sezonów z udziałem Jaya do Powstania Smoków bym powiedział, że z jego udziałem była średniawka, bo nie czułem, że lubię tą postać z tym charakterem i humorem, ale im dłużej w Powstanie Smoków i im dłużej sobie rewatchuję Ninjago, to zdecydowanie czasem brakuje mi takiego Jaya w ekipie Ninja. I po tym jak zmienił się teraz i ma roztrzaskaną duszę, można byłoby go zobaczyć z powrotem w ekipie, bo nie byłby już taki sam jak kiedyś, ale tak czy siak Jay z reszty sezonów oceniłbym go na 7 na 10, na pewno lepszy niż Lloyd jest. Zły Jay to jest naprawdę postać z ogromnym potencjałem, tylko jak każdy wie i widział, jego czas na ekranie nie przebił bodajże 3 minut, stąd raczej nie zobaczyliśmy jego pełnego potencjału, ale po tym co już widzieliśmy, to śmiało mogę stwierdzić, że jest to mój ulubiony Jay z całego Ninjago. Kompletna jego odwrotność, więc pewnie i zdecydowanie oceniam go na 9 na 10. Jak widać, Powstanie Smoków naprawia niektóre rzeczy. Sam Jay, jak widać, miał być tym śmieszkiem w drużynie i taką rolę do Powstania Smoków sprawiał, swoich fanów miał i to nawet sporo, nieraz to słyszałem czy czytałem w komentarzach pod filmami, więc jest on całkiem lubiany, ale według mnie goated okresem Jaya będzie teraz ten sezon trzeci, w którym faktycznie ten cały Rogue zagra dobrą rolę. Podsumowując, Prime Jaya, czyli sezony 6 i 12, Skybound oceniam na 8 na 10, a Prime Empire, jako iż nie lubię tego sezonu i Jay w nim jest taki nose, to daje 6 na 10. Reszta sezonu w wykonaniu Jaya oceniam na 7 na 10 i zły Jay, czyli goated postać, dostaje 9 na 10. A według was, który Jay jest najlepszy? Dajcie znać tam na dole w komentarzu, a to wszystko ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, to pozostaw coś po sobie. Do usłyszenia już niebawem i hej!